Super Conqueror dostał mikronerfa, ale za to Foch B dostał mikrobuffa. Witajcie w nowej powtórce na Ensku w losowaniu na ósme tiery. Bardzo łatwe, bardzo przyjemne losowanie. Tutaj też bohater wybrał zestaw, myślę, że dostosowany do swoich rywali. Co ciekawe, mamy też dwanaście heków, które potrafią rozpizgać na pewno nie jeden czołg. A tutaj A M X popełnia gigabłąd i on się za chwilę za tym przekona. No chyba że nie zdążymy przeładować. No właśnie tutaj przeładowanie na tym pojeździe w tym zestawie trzydzieści pięć sekund. Celność była poprawiona, no ale jak była poprawiona? No widzicie. No jakby skupił do końca tego Udesa, dawno by nie było. Tyle wam powiem tutaj. Ogromny błąd naszego bohatera, że po prostu nie przycelował tak jak powinien. Sześć pocisków, każdy po czterysta, powinien zdjąć tego Udesa bez problemu. Jeszcze teraz powinien załadować golda i wyjechać po tą esetkę i pyk, dwa tysiące czterysta mniej. Ale czy to zrobi? Ciężko powiedzieć, ale ta esetka prosi się o lanie nawet w dolną płytę bez golda by weszło. A tak zobaczymy. Ale ta esetka widzę bardziej jest przekonana, żeby wyjechać na nas i żebyśmy wyjechali na nią, więc jeśli wyjedzie bokiem, jeśli złapiemy ją na przednie kółko, to eseta będzie miała naprawdę giga problem. W gąsienicę raz, gąsienicę drugi na plecach A M X. No ale eseta jest dużo, dużo dla nas groźniejsza i może trafić za chwilę do garażu i trafiła, ale my ponosimy ogromne straty na tym małym, wkurzającym lajcie. Naprawdę, zeszło nam praktycznie tysiąc H P, bo nam sojusznicy nie przypilnowali pleców. To może wkurzać, ale przynajmniej mamy już trzy tysiące. Tryb bitwy spotkaniowej, jeden gościu siedzi w kapie, tam Skorpion też prosi się o lanie, ale no bądźmy szczerzy, przeładowanie tutaj należy do najkrótszych D P M. W miarę sensowny, ale tutaj mamy już załadowanego golda i będzie lanie w tego. No, ja mam wrażenie, że mamy tu do czynienia z bardzo początkującym bohaterem, no ale wynik jakiś tam zrobił. Do tej pory najlepszy po buffie, jaki udało mi się znaleźć, więc no po prostu czuję się zobowiązany wam tą powtórkę pokazać, aczkolwiek nagrywam już na No i no właśnie w bardzo duży ogień krzyżowy wyjechał, no ale przynajmniej skupił w końcu do końca. I chcę wam powiedzieć, sam Fosza nie mam, ale z tego co się pograło trochę na testowym, wiem, że ten pojazd wymaga skupienia do końca. Nie możecie w połowie w połowie skupiania nie możecie strzelić, bo to wam po prostu nie wejdzie. Celujecie do końca albo nie strzelajcie wcale. Taki, że tak powiem, może protip, ale z tym nie strzelajcie wcale, to też dużo powiedziałem, bo jak wam się ktoś schowa, no to wtedy możecie jak najbardziej strzelić. Bohater uciekł na czas przeładowania. No i teraz gramy na pociskach, które już nie mają trzysta dwadzieścia pięć penetracji, ale za to mają jej znacznie mniej, prawie siedemdziesiąt. Także no tutaj trochę lipa. Widać, że też bohater ucieka. Tam jest Foch sto pięćdziesiąt pięć, który ma nas na dwa strzały i zajmie mu to niecałe pięć sekund. Tam jeszcze został Giesor, który też powinien w miarę szybko trafić do garażu, ale my ulejemy się za wszelką cenę po tego T V P K. On nam dużo nie zrobi, co prawda może, ale my musimy bardzo się tutaj namęczyć, żeby w niego trafić. No i widzicie. A już myślałem, że zwali jeszcze drugi strzał i teraz bardzo szybko po Udesa. Jego mamy akurat na trzy pociski. Przydałoby się go skończyć za wszelką cenę. Czy się uda? Powinno się udać, bo tu nawet taran siądzie, więc na dwa się udało. Z tego co widzę, udało się na dwa. Ładujemy kolejny magazynek, a przeciwnik już tutaj po nas podjeżdża. Mają przewagę dwóch czołgów i to nie byle jakich, bo Fosza należałoby się obawiać. pięć tysięcy nastrzelane na farcie. Niektóre strzały weszły, ale weszły. I powiem wam szczerze, że gdyby skupiał do końca, to możliwe, że byłoby po bitwie. A tak, jeszcze parę przeciwników się zostało. Jeszcze ten Foch, który stanowi dla nas śmiertelne zagrożenie. M sto trzy swoją drogą też tutaj. Każdy pojazd jest groźny, ale nasi powoli odrabiają straty. Pojawia się jeszcze Lorka, bohater trochę późno ją przyuważył. Ktoś wjeżdża w kapa. Pytanie, czy to jest Foch czy M sto trzy? To jest M sto trzy, a bohater nie widzi Fosza sto pięćdziesiąt pięć. Nie widzi go, celuje przed siebie. Widzenie, patrzenie tunelowe i teraz no zamiast tam pojechać po tego Fosza, wesprzeć sojuszników, to nie, stoimy, kampimy jak boty. I obawiam się teraz, że ta bitwa może być przegrana właśnie przez olanie tamtego Fosza. No zobaczymy, on powinien jechać mu teraz za wszelką cenę na plecy, pomóc sojusznikowi, nie zostawiać go samego. Ma tą mobilność i może to zrobić bez najmniejszego problemu.
Jak się jeździ pięćdziesiąt cztery na godzinę w zabudowanym, no to, no sorry, no zdążyć zdąży. Tylko pytanie, co z naszym Emilem. On powoli walczy, ale już ponosi pierwsze straty. Miejmy nadzieję, że skończy tego Fosza, bo on ma go w alfie. I teraz podjechało Peregrine. Skończy możliwe, że naszego Emila, chociaż tutaj bawią się, bawią i my mamy bokiem Fosza sto pięćdziesiąt pięć. Dobrze, że w-, go skończyliśmy. Przynajmniej mamy te siedemset pięćdziesiąt H P więcej i Peregrine jest w naszej alfie. Przed nami jeszcze Lorka na dwa strzały i Peregrine to samo na dwie peski. Tutaj musimy mieć stuprocentową skuteczność. No właśnie, a propos stuprocentowej skuteczności, to coś tutaj nie wyszło. Dobrze, że przynajmniej mamy mobilność najgorszą. Ale powinniśmy się oddalić, powinniśmy się przestawić. Mamy... No właśnie, ktoś, kogoś tutaj zdecydowanie poniosło. I teraz co? Taran? No nie, ja widzę za chwilę garaż, jeśli się nie schowamy. A to może być spory problem. Odległość nie jest wielka i też nasz przeciwnik po prostu nas goni. Mógł się cofnąć, mógł sfailować to, że tutaj jedzie, że się cofa. No i teraz jeszcze możemy dostać spota pomiędzy tymi wagonami od M sto trójki i to byłby wtedy mniej więcej koniec. Pytanie, czy zdekapujemy bazę, czy może zajmiemy się lorką. Lepiej tą bazę zdekapować, bo jeśli się pomylimy, nie zdążymy przeładować i będzie po bitwie, a M sto trójka jest gdzieś schowana. I teraz mogliśmy dostać spota, ale nie dostaliśmy, więc jest gdzieś w uliczkach przyczajony skubaniec. osiemnaście sekund do przejęcia kapa. Liczę na to, że bohater zdąży, ale tego czasu ma coraz, coraz mniej. trzy, dwa, jeden. I zdekapował w ostatnim, w ostatniej chwili zdekapował M sto trójkę zamiast jechać do przodu po tą lorkę, bo widzi, że ona się kręciła, cofa się. Ten gościu moim zdaniem naprawdę nie ogarnia, a wynik zrobiony na farcie, ale coś tam widać po statystykach, że coś tam wie. Możliwe, że się boi, możliwe, że tutaj stres go trochę zjadł, ale to, że tak powiem, go w pełni nie tłumaczy, bo już powinno być po bitwie.
Także co on tu zrobi? Nie wiem, może podjechać tutaj w okolice tego miejsca, gdzie zginął Skorpion i spróbować złapać tego heavika bokiem. No i udało mu się złapać. Oczywiście bez skupiania, ale siadło to siadło. siedem tysięcy uszkodzeń przekroczone. Nie wiem, czy przypadkiem nie będzie więcej, bo coś mogło na ślepo polecieć wtedy jak strzelaliśmy do Udesa, ale to zobaczycie w screenach końcowych. No, mam nadzieję, że ta bitewka chociaż w jakimś tam stopniu wam się podobała. Następnym razem postaram się znaleźć coś lepszego, ale wybaczcie, no po buffie ten pojazd na pewno jest lepszy, ale nie tak dobry jak byłby mniej więcej już nie, no mógł być lepszy, ale jest po prostu dalej taki sobie. To co mu z, to po, te zmiany co w nim zrobili, to bardziej taka kosmetyka, więc no nie oszukujmy się, a raczej ten Foch nie odżyje, ale coś tam w nim jednak poprawili. Mam nadzieję, że bitewka wam się w jakimkolwiek stopniu podobała. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia. Na razie i cześć czołem.